Dzień dobry, panie prezesie.
Witam pana serdecznie. Dzień dobry państwu.
Panie prezesie, w ubiegłym roku spółka przeprowadziła kilka... Jeszcze raz. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Panie prezesie, w ubiegłym roku spółka przeprowadziła kilka... Jeszcze raz.
Przepraszam.
Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, w ubiegłym roku pańska spółka przeprowadziła kilka bardzo ważnych inwestycji na terenie Lubania. Jakie były te zadania?
Faktycznie rok 2015 był niezwykle obfity pod względem inwestycyjnym w spółce. Oprócz szeregu prac eksploatacyjnych związanych z typową eksploatacją, stricte w sensie inwestycyjnym przeprowadziliśmy w zakresie gospodarki wodociągowej przede wszystkim. Wymieniliśmy wszystkie przyłącza w ulicy Starolubańskiej w Lubaniu. Dokończyliśmy przebudowę sieci wodociągowej wraz z przyłączami wodociągowymi na końcówce ulicy Głównej. W ten sposób mamy sytuację oto taką, że cała ulica Główna ma nową sieć wodociągową. Jest to szczególnie istotne dla mieszkańców przy ulicy Głównej, ale przede wszystkim dla firmy dr Schumacher. Ponadto wielka inwestycja robiona przy okazji budowy kanalizacji sanitarnej to jest przebudowa sieci wodociągowej wraz z przyłączami wodociągowymi w ulicy Różanej. Jeżeli chodzi o budowę sieci kanalizacyjnych, to przede wszystkim skupiliśmy się na trzech takich głównych zadaniach. Pierwsze to jest budowa kanalizacji grawitacyjnej dla ciągu ulic Staszica, Bankowa, Łączna i zaplecze tam ulicy Armii Krajowej. Ta inwestycja miała na celu odwodnienie tego terenu i przygotowanie ewentualnych terenów pod zainwestowanie w tym obszarze miasta. Inwestycja druga to jest budowa kanalizacji sanitarnej w końcówce ulicy Głównej, część ulicy Różanej, ulica Dolna, przewiert pod rzeką Kwisą i połączenie do kanalizacji istniejącej przy ulicy Rzemieślniczej. I ostatnia inwestycja, bardzo duża i bardzo trudna pod względem technicznym, to jest budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Różanej wraz z przyłączami kanalizacyjnymi poza obszar jezdni. Budowa, jak powiedziałem, bardzo skomplikowana technicznie ze względu na kategorię gruntu. Prawie w całym profilu robót ziemnych była skała i naprawdę była to i trudna, i czasochłonna inwestycja. W ten sposób zakończyliśmy inwestycję pod nazwą Realizacja Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych. Jest to niezwykle istotne dla całego miasta, dla urzędu, dla spółki, ponieważ dotrzymaliśmy narzuconych nam terminów i w ten sposób wywiązujemy się, a co za tym idzie, unikamy płacenia naprawdę bardzo dużych kar. Dziękuję.
Panie prezesie, chciałbym wrócić do tej inwestycji na ulicy Różanej, bowiem docierają do nas informacje, że od mieszkańców, że no jest bardzo zły stan nawierzchni tej drogi.
Kiedy mieszkańcy będą mogli liczyć na poprawę tego stanu rzeczy?
Proszę Państwa, z tą ulicą Różaną sytuacja wygląda następująco. Jak powiedziałem, pierwsza inwestycja, która w tej ulicy ruszyła, to była budowa kanalizacji sanitarnej, prawda? Ale my jako przedsiębiorstwo mieliśmy świadomość, że stan techniczny sieci wodociągowej w tej ulicy jest również zły. Wobec powyższego niejako przy okazji dążyliśmy do przebudowy tej sieci wodociągowej, bo jest to w całym kształcie o wiele tańsze niż gdybyśmy te inwestycje realizowali osobno. W konsekwencji jednak okazało się, że na pewnym etapie robót nie można było prowadzić dwóch inwestycji jednocześnie, ponieważ ta droga musiałaby być w ogóle nieprzejezdna, a nie było takiej możliwości, ani warunków technicznych do zamknięcia tej drogi, ale również nie było zgody zarządcy drogi, czyli Powiatowego Zarządu Dróg. I teraz chcę tylko Państwu przypomnieć, że zgodnie z planami Starostwa Powiatowego w Lubaniu ta droga miała być zmodernizowana w szerokim zakresie w 2016 roku. Wobec powyższego zarówno przedsiębiorstwo, jak i firma wykonująca sieć kanalizacyjną miała tą drogę odtworzyć po śladzie wykopu, czyli po robotach. Ze względu właśnie na te trudności musiałem podjąć decyzję o wycofaniu wykonawcy robót kanalizacyjnych po to, żeby przedsiębiorstwo mogło dokończyć tą sieć wodociągową. Tak się akurat nie złożyło, że kumulacja i końcówka tych robót była już w okresie pod koniec grudnia. W tym okresie nie było możliwości odtworzenia nawierzchni po robotach kanalizacyjnych, ponieważ wytwórnie mas przestały działać. Oni mają przerwę technologiczną związaną z remontem swoich urządzeń. Według deklaracji wykonawcy robót kanalizacyjnych jest tak, że na początku marca zostaną wykonane roboty z odtworzeniem tej nawierzchni do stanu istniejącego.
Mhm. No to myślę, że takie wyjaśnienia tutaj pana prezesa będą satysfakcjonowały mieszkańców. Chciałbym przejść do trzeciego pytania. Panie prezesie, ten rok bieżący również będzie rokiem intensywnych zadań inwestycyjnych dla spółki. Może pan przybliżyć mieszkańcom, jakie będą to zadania?
Tak, proszę Państwa, w roku 2016, ale tutaj również należy powiedzieć, że to się przełoży również na rok 2017, to w spółce następuje pewien sposób przekierowania inwestycji. Mianowicie ze względu na okoliczności związane z ujęciem wody, że następuje spadek wydajności ujęcia, musimy zmodernizować, ale tak obszernie zmodernizować ujęcie wody w Pisarzowicach, które stanowi jedyne, ale bardzo dobre źródło wody dla miasta Lubania. Czyli w 2016 roku nasze Główne przedsięwzięcie to jest modernizacja ujęcia wody. W pewnym sensie zmodernizujemy również stację uzdatniania wody przy ulicy Mickiewicza, ale w tym obszarze rurociągów technologicznych i pierwszego stopnia uzdatniania. Jeżeli chodzi natomiast o inwestycje liniowe, czyli budowę sieci wodociągowych i kanalizacyjnych, to chcemy się skupić na następujących zadaniach. To jest budowa sieci wodociągowej i sieci kanalizacyjnej na terenie byłego POM-u, ponieważ tak się umówiłem z podmiotami gospodarczymi, którzy tam prowadzą swoją działalność, że dokończymy to zadanie. Pierwszy etap został zrobiony, odebrany, oddany do użytkowania i to będzie dokończenie tego zadania, jak również budowa sieci kanalizacyjnej w ulicy Biwakowej. I to jest ostatni etap budowy kanalizacji w aglomeracji Lubań. Na tak zwanej Harcerskiej Górze zrobiona została ulica Harcerska, teraz robimy ulicę Biwakową i to będzie w obszarze administracyjnym miasta Lubania wszystko po tamtej stronie Kwisy.
No to ja myślę, że tutaj w tym roku będziemy mieszkańców i czytelników informowali o zakresie tych prac. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu. No.